Słuchajcie, cześć. Dzisiaj kolejny dzień. Dzisiaj jestem, czekajcie, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, w piątej dobie. Też jedziemy na spacer, co prawda pada, ale to jest tam najmniejszy szczegół. Co wam chciałam powiedzieć, no, że no w piątej dobie to pierwsze co takiego poczułam, dziwnego dla mnie, takiego niespotykanego, bo wiecie, jak macie się na coś ochotę, słuchajcie, Darek, no dobra, zacznę od początku. Stwierdziłam, że chce mi się czegoś takiego, wiecie, zupy, ale niech ta zupa będzie taka dosyć taka kwaskowata. Ja mówię, wiesz co, może żurek? Przecież jakbyś mi zmielił tą kiełbasę, to przecież może bym zjadła. Wiecie, to głowę nie idzie tak wyłączyć. No i ugotował Darek ten żurek. Boże, jaki dobry, to po prostu myślałam, że zwariuję. Oczywiście tam proporcje, żeby tam było odpowiednia ilość białka, to tam tej kiełbasy, tego jajka, tego białka, w sensie z jajka to mi tam dołożył, zmiksował, zjadłam swoją porcję. No na porcję takiego rzadszej takiej zupy to dam radę zjeść 100 ml, a takiego gęstszego jedzenia no to no tak trochę mniej, znaczy nawet nie 100, no zatyka po prostu jeszcze, nie? Więc zjadłam tą zupę, była pyszna, poszłam do góry tam poodpoczywać, bo mnie tam już rana zaczęła ciągnąć, bo wiadomo, no, zwolnienie jest, ale pracować trzeba, więc coś tam musiałam dzisiaj zrobić przy tym komputerze. Więc popracowałam. Mówię, Darek, dawaj ketonal. Potem ta zupa. Pyszna oczywiście i poszłam do góry i tak przebudziłam się. Tak leżę i leżę, leżę i tak sobie myślę tak o tej zupie. Jezus, jaka ta zupa była dobra. I słuchajcie, po raz pierwszy w życiu mi się zdarzyło coś takiego, że przed operacją miałam takie odczucia, że na przykład jak jestem głodna, to mnie ssało w żołądku, a teraz tego ssania w żołądku nie było. Tylko słuchajcie, takie miałam wystrzyknięcie śliny tak jakby w górnym podniebieniu. Normalnie tak mi napłynęło śliny. O Jezus. Tak mi napłynęło śliny. I to może właśnie będzie to, że po prostu głodu się nie odczuwa, a odczuwa się właśnie takie niby to z głowy, niby to tutaj, wiesz, wiecie, tak z tych ślinianek, nieraz jak się ma tam coś ochotę i coś jest pysznego, no to tak z tych ślinianek trochę. No, trudno mi powiedzieć, ale pierwszy raz mi się to zdarzyło od operacji, a w sumie przed operacją czegoś takiego nie miałam. Tylko miałam normalnie taki, wiecie, głód z żołądka najnormalniej w świecie, że chciało mi się czegoś. No tak ta zupa, zupa, Boże, zjadłabym tą zupę. I takie wystrzyknięcie tej śliny w ustach. I ja mówię, Darek, przynieś mi tą zupę. On mówi, poczekaj, jeszcze nie teraz, bo się zatkasz, bo się zapchasz. No tak to jest, no ale słuchajcie, no jak jest coś dobrego, no to... Zresztą te porcje to są tak mikroskopijne, że jakbym komuś powiedziała, że ja zjadam 100 ml, no proszę was, taka filiżaneczka malutka, No ale co? No trzeba żyć z tym, nie? Więcej się po prostu nie da. Ale słuchajcie, suplementy już wchodzą, bo ja się tak z początku bałam, bo Darek to tak w sumie rozgryzał, ja jestem jak tu połknąć taką wielką tabletę? No bo ten ProUrsan na te drogi żółciowe, to on jest taki dosyć duży, więc on się bał go połykać, więc on sobie tam, wiecie, rozrabiał długi, długi czas, tam w sumie tak ponad tydzień to rozrabiał. A ja już się tam nie pierdzielę, rano jadę te wszystkie, wiecie, to do buzi ten kontrolok, ProUrsan, tran, no bo już teraz włączyłam wszystko, tak z początku to się tak bałam trochę tego. Popijam to wodą, no i tyle. Jeden taki mankament z takich właśnie już na piątym dniu, to to, że jak wypijasz te 100 ml tego płynu, czy tam zupy, czy ona jest troszeczkę gęstsza, czy mniej gęstsza, to no ciężko jest potem zmieścić jeszcze te 1,5 litry wody. No litr to już jest takie maks, a ja to tak chodzę i właściwie taką mam butelkę jak dla dzieci, taką z rurką i tak sobie cedzę. No ale muszę to picie wody jakoś tak bardziej przypilnować. No nawet na wadze minus 4 kilo, więc tak wychodzi, no to troszkę widzę, że zwalnia, ale to mi nie przeszkadza najmniej. Ale czuję się już taka, wiecie, lżejsza i skórę czuję, że mam przesuszoną. To na pewno. No, także czekam na Darka, idziemy na spacer, cokolwiek to znaczy w deszczu. No ale idziemy, tak? Do apteki, coś tam załatwić. No i tak, piąty dzień już jest, także super. Ja jestem mega zadowolona. Naprawdę. Nie wiem, co wam mam jeszcze powiedzieć. Na pewno tym, co idą i są zdecydowani, to bardzo polecam i nie bójcie się tego. Nawet tego po nowemu, tak? No oczywiście boję się tych wszystkich powikłań, tego wszystkiego, ale staram się o tym po prostu nie myśleć. Także buziaczki, pa.